W roku 1739 rozgorzał między Anglią i Hiszpanią konflikt, który do historii przeszedł pod taką malowniczą dosyć nazwą wojny o ucho Jenkinsa. Kapitan Jenkins to był dowódca angielskiego statku handlowego, który w wyniku jakiejś potyczki z Hiszpanami utracił ucho, co później stało się dla Anglików pretekstem do wypowiedzenia wojny Hiszpanii, która to wojna była w istocie konfliktem o sprawowanie kontroli nad handlem morskim. Niedługo po wybuchu tego konfliktu Anglicy, niezależnie od prowadzonych przez siebie działań wojennych, przygotowali też taką tajną ekspedycję złożoną, w ramach której grupa kilku okrętów miała przejść wzdłuż Atlantyku na południe, następnie omijając przylądek Horn, udać się na północ tak Pacyfiku, tak żeby przeciąć szlak handlowy pomiędzy Ameryką Południową i Azją i tam zdobyć coś, co marynarze ówcześnie nazywali Nagrodą Wszechoceanu, a chodziło o wypełniony skarbami hiszpański galeon, skarbami Nowego Świata wożonymi do Azji. W wyprawie tej wzięło udział kilka okrętów. Dowodził nią doświadczony dowódca George Anson, a w eskadrze znalazł się też, znajdując się w tytule tej książki, HMS Wager. Był to ponoć nie najlepszej urody statek, przebudowany ze statku handlowego i dozbrojony. Dowództwo jego powierzono debiutantowi o nazwisku David Cheap. No i wszystko szło dobrze, tyle że w okolicach Hornu kontakt z Wagerem się urwał. 2 lata od rozpoczęcia wyprawy u wybrzeży Brazylii pojawiła się łódź z kilkunastoma rozbitkami. Przewodził niejaki Bulkeley, którzy twierdzili, że są ocalałymi marynarzami z zaginionego właśnie Wagera. Wrócili do Anglii i pewnie na tym opowieść by się skończyła, gdyby nie to, że jeszcze pół roku później odnalazła się kolejna łódź. Tym razem było w niej 3 rozbitków, a jednym z nich był dowódca Wagera David Cheap. W tej sytuacji Cheap stwierdził oczywiście, że Bulkeley kłamie, a tamci rozbitkowie z tej pierwszej łodzi to po prostu buntownicy. W tej sytuacji ustanowiono trybunał, który miał stwierdzić, co się właściwie wydarzyło. Stawka była wysoka, bo bunt to poważne przestępstwo karane śmiercią.
No i David Grann w tej książce właśnie Sprawa Wagera, analizując dokumenty sądowe ówczesne, dzienniki pokładowe, prywatną korespondencję marynarzy oraz prywatne ich zapiski, stara się ustalić, co właściwie się stało i kto miał rację. Jest to taki historyczny reportaż dotyczący sprawy, która w owym czasie odbiła się szerokim echem w ówczesnym świecie. Do sprawy Wagera, do rozpraw sądowych na ten temat nawiązywali Wolter, Rousseau, Montesquieu, ówcześni badacze czy pionierzy badań nad społeczeństwem. Wątki z tej historii pojawiają się u Hermana Melville'a w jego powieściach, u Patricka O'Briena. To są autorzy powieści marynistycznych. Więc co naprawdę wydarzyło się z Wagerem? Dlaczego rozbitkowie przybyli osobno? Który z nich miał rację, a kto kłamał? No i wreszcie, czy Anglicy zdobyli skarb wszechoceanów? Tego wszystkiego mogą się dowiedzieć Państwo właśnie z tego znakomitego reportażu historycznego, trzymającego w napięciu jak najlepsza powieść sensacyjna. David Grann, Sprawa Wagera, opowieść o katastrofie, buncie i morderstwie. Polecam gorąco.